Piętą piękne zagranie Wrogiel! Wrogiel!
Dobry wieczór Państwu, witam serdecznie na kolejnej pomeczowej konferencji prasowej po meczu e, trzecioligowym w grupie czwartej, dzisiaj na linii Ostrowiec Świętokrzyski Chełm. Witam serdecznie dziennikarzy, którzy pracowali podczas dzisiejszego spotkania, a szczególnie ciepło, co zwykle czynię z wielką przyjemnością, witam trenerów obu ekip, Grzegorza Bonina, szkoleniowca drużyny Chełmianki i myślę mocno uradowanego, Radek uśmiechnij się, <laughs> Radosława Jacka, trenera pomarańczowo-czarnych.
No.
Tradycyjnie prosiłbym o komentarz do boiskowych wydarzeń, a później jeśli będą pytania od dziennikarzy o odpowiedzi na te pytania. Grzegorz, bardzo proszę, twój komentarz do dzisiejszego meczu.
Dobry wieczór. Przede wszystkim gratulacje za wygraną. Co do meczu, na pewno pierwszy połowy był mecz dosyć zamknięty, nikt też się nie chciał jakoś otworzyć. Każdy miał gdzieś te swoje momenty. No ale nasze błędy proste przy straconych bramkach, jeśli jeszcze chodzi o pierwszą sytuację, no to gdzieś dobre dośrodkowanie, ale też za łatwo daliśmy się ograć w środkowym sektorze, gdzie przeciwnik gdzieś tam jakąś ruletę nam zrobił, trzech zawodników zgubił. Dośrodkowanie, w miarę silne, jeszcze pierwszą można gdzieś tam zaakceptować, no to myślę, że drugą, no nie idzie, ta piłka leci tak naprawdę zbyt długo na drugim metrze, przechodzi przez całe pole karne. Plus trzecia bramka, e, gdzie cały tydzień o nim sobie mówimy, o tym samym fragmencie, że tu przeciwnik gra cały czas z tych, z tych e, gdzieś jak ten rzut wolny jest w pobliżu pola karnego, wszystko idzie na to na bliższy. Wsadziliśmy też tam zawodników wyższych, żeby, żeby to zabezpieczyć. No ale niestety bramkę straciliśmy i tak naprawdę e, skuteczność e, K S Z O do przerwy e, no, zabiło ten mecz. Oczywiście chłopacy się nie poddali. Próbowaliśmy coś ratować zmianami, no i podnieśliśmy rękawice, tak, no ale jak mówi klasyk, no nic dwa razy się nie zdarza. E, walczyliśmy, wiadomo, że w drugiej połowie K S Z O, K S Z O mogło się też cofnąć i próbować tej kontry nas próbować ukuć, my tą gdzieś tą przewagę mieliśmy, no ale no, no nie, no już praktycznie w takim meczu, e, jak powtarzałem, mówiłem przed chwilą, że nic dwa razy się nie, nie zdarza, no to, no to myślę, że no dobrze gdzieś K S Z O broniło, mieliśmy też tę sytuację, mogliśmy się pokusić o bramkę, ale no nie, no nie wpadało, nie, nie możemy przede wszystkim Traci zbyt prosto, prosto bramek, bo tych bramek mamy strzelonych bardzo dużo, mamy też bardzo dużo e, straconych. Tracić bramki można w różny sposób. E, na pewno ten wynik nie odzwierciedla tej, jakby tej gry dzisiejszej naszej, ale wynik idzie świat. Myślę, że szkoda, bo na pewno cała, cała czołówka, <laughs> myślę, że tutaj kibicowała nam, żeby tu jeszcze e, były większe jeszcze emocje w tej końcówce sezonu. Oczywiście nie składamy broni, póki piłka grze, będziemy walczyć do, mm, do ostatniego meczu i tyle. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie. Tyle szkoleniowiec drużyny Chełmianki Grzegorz Bonin. Radek, pozwoliłem sobie na, taką, na taki komentarz po czterdziestu pięciu minutach, że były to najlepsze czterdzieści pięć minut tego sezonu twojego zespołu. Jakbyś się odniósł do tej sytuacji i do całego meczu? Bardzo proszę.
Dziękuję za gratulacje trenerowi. Co do pytania, uważam, że było wiele akcentów takich, gdzie potrafiliśmy piłkarsko przez pierwszą strefę i, i, i drugą zagrać te piłki. Widzieliśmy dzisiaj dobrze dysponowanych tych zawodników ofensywnych przy piłce. W środku fajnie Nowy i, i Kafi też gdzieś te piłki rozgrywali pod presją, więc naprawdę też powtarzam chłopakom, że jeżeli chcesz bardziej kontrolować mecz i mieć taką większą kontrolę nad tym wszystkim, to musisz te elementy piłkarskie wypośrodkować, czyli musisz trochę pograć krótko, musisz trochę gdzieś rzucić za linię obrony i uważam, że dzisiaj zawodnicy realizowali to bardzo dobrze. Do tego dochodzi naprawdę zrealizowanie planu na mecz. Może na początku delikatnie gdzieś i Piekarski z Klecem łapali tą szerokość, tworząc przewagi w bocznych strefach boiska, żeby tak otwierać sobie tą piłkę w budowaniu niskim Chełmianka, ale skorygowaliśmy to dosyć szybko, musieliśmy delikatnie zaryzykować i pójść jeden na jeden, bo w pierwsze tempo chcieliśmy trzymać naszą jedną, jednego środkowego pomocnika niżej, blisko linii obrony, bo, bo aktywny był i Mroczek i, i dziesiątki, które, które zawsze gdzieś aktywnie schodzą pod grę i wydaje mi się, że tutaj dobrze to zrealizowaliśmy. Do tego dochodzi agresywny pressing, który stosowaliśmy przez cały mecz i tutaj uważam, jest to naprawdę wartość tego zespołu, że mimo prowadzenia to nie ma jakiegoś takiego grania usypiającego, tylko cały czas takie proaktywne wzięcie, wzięcie gry na, na siebie, a oczywiście przy takiej jakości Chełmianki, gdzie jeszcze wprowadzają drugiego napastnika i wiedzieliśmy, że z Siarką to była pełna dominacja po, po tym manewrze trenera, no tutaj wiedzieliśmy, że trochę będziemy cierpieć, ale uważam, że bez jakichś większych klarownych sytuacji, żeby Klebi musiał interweniować, oczywiście zbite strzały przed szesnastki czy gdzieś do środkowania, które bardzo dobrze bronimy i, i naprawdę duże słowa uznania dla chłopaków, że w kolejnym takim kroku, gdzie trzeba było go postawić, tak jak z Sandecją był pierwszy, teraz musieliśmy z Chełmianką postawić drugi, żeby trochę uspokoić tą ligę, żeby nie dać jeszcze tlenu tym zespołom i, i wydaje mi się, że naprawdę zespół w bardzo dobrym stylu to zrealizował i myślę, że publiczność, która dzisiaj nas mocno wspierała, jest zadowolona i, i myślę, że z tych chłopaków naprawdę wszyscy w klubie mogą być, być dumni, dlatego duże słowa uznania dla nich.
No ale te siedem kolejek jeszcze zostało i, i mamy swój taki cel wewnętrzny, który będziemy chcieli zrealizować, ale może powiem w odpowiednim momencie o tym, jak to, jak to może wyglądać, bo nie jesteśmy zależni tylko od siebie, a trzeba patrzeć na Sandecję, która, która cały czas punktuje i, i będziemy walczyć do końca, żeby spróbować ją złapać i, i obronić się przed tymi zespołami, które nas, nas gonią. Także myślę, że, że tyle z podsumowania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Tyle Radosław Jacek, szkoleniowiec pomarańczowo-czarnych. Bardzo proszę, obaj panowie do Państwa dyspozycji.
Ja mam pytanie do trenera, czy, ten, czy te dwie wrzutki z zamknięciem akcji przez, przez Jarka Lisa to były trenowane, czy to tak wyszło w tym meczu, bo nagle urodził nam się lis pola karnego?
Inaczej, mamy obsadę pola karnego wskazaną, czy to będzie Jarek, czy to będzie inny zawodnik. Tutaj widzieliśmy jakby deficyt w, u, u gości, że, że ten dłuższy słupek jest otwarty bardziej niż, niż te pierwsze, pierwsze miejsca w polu karnym i, i mieliśmy to no, w planie meczowym, żeby szukać tych dośrodkowań na dłuższy słupek. A że Jarek to wypełnił, no ma taką rolę, jeżeli chodzi o, o wahadłowego czy tam bocznego obrońcę, który ma domykać tą pierwszą strefę pola karnego i tutaj no, zrealizował to książkowo, no i, i dał nam naprawdę taki trochę spokój w tej pierwszej połowie, bo mm, i Igor wiedział, gdzie rzucić i, i Lisek jak zamknąć, więc no, naprawdę duży szacunek, że, że chłopcy świadomie to, to robią i przede wszystkim z dużą determinacją, bo trzeba było tam się znaleźć, trzeba było trochę tych kilometrów zrobić, żeby, żeby to pole karne uzupełnić i, i podążyć za szybką akcją, więc tutaj naprawdę duży szacunek też dla chłopaków, którzy no, w nie, niełatwym momencie weszli, bo i Kafi dowiedział się na rozgrzewce, że musi zmienić Orzełka i Doman też, można powiedzieć, po dłuższej przerwie no, zagrał na kluczowej pozycji środkowego obrońcy bardzo dobry mecz i no i tak to właśnie wygląda. Mówiłem na jakiejś konferencji, że ci zawodnicy, którzy nie grają, bardzo dobrze pracują w treningu i oni są gotowi na to, żeby uzupełnić, no jak trzeba będzie pierwszy skład i, i powalczyć o to, żeby tego składu nie oddać. I, i teraz moja w tym rola, żeby ci chłopcy odczuli to na, na własnej skórze, że, że ta rywalizacja jest i, i mam nadzieję, że pociągną nas dalej do, do dobrych wyników.
Jaki był powód absencji e, Orlika i Jarzynki w dniu dzisiejszym?
No Jarzynka na Sandecji już miał uraz i można powiedzieć z zaciśniętymi zębami wyszedł na to ważne spotkanie w Kielcach i, i tam pogłębił się ten uraz, jeżeli chodzi o skręcenie kostki i trochę naciągnięte więzadła, więc trzymaliśmy to do końca, on nie trenował i w piątek podjęliśmy decyzję, że, że nie ma sensu całkowicie tutaj ryzykować i, i już przygotowywaliśmy Domiego cały tydzień, żeby, żeby go uzupełnił. A z Orzełkiem no wczoraj na treningu gdzieś poczuł ból w kolanie i dzisiaj przed, przed meczem, przed przyjazdem na, na zbiórkę no stwierdził, że, że może być problem, ale doszliśmy do wniosku z fizjoterapeutą, że, że wyjdzie na rozgrzewkę i, i ma dać się najszybciej znać, żeby Kafi mógł, mógł sobie ułożyć głowę do tego, że zastąpi Orzełka i tak też się stało. I uważam, że zagrał bardzo dobry mecz Kafelek dzisiaj, dlatego też duże słowa uznania.
Mamy jeszcze pytanka? Bardzo proszę.
Mateusz Majtek, Radio Rekord. Ta trzecia bramka, która, która padła w równy z gwizdkiem, czy to, czy to rzadko jest spotykane w dzisiejszych czasach?
Myślę, że nie jest rzadko spotykane, no bo też przykład Chełmianki, bo wydaje mi się, że tą bramką, którą strzelili z Siarką pod koniec pierwszej połowy na trzy jeden też dała im tlenu i mogli, mogli odczuć, że jeszcze są w stanie coś zrobić. No, nasza bramka ułatwiła nam niewątpliwie to zadanie, bo, bo troszeczkę powietrza pewnie zeszło z Chełmianki, a nam dało takiego większego animuszu, żeby jeszcze bardziej zdeterminowanie bronić i, i realizować swoje działania w drugiej połowie.
Wiemy wszystko. Dziękuję serdecznie za dzisiaj.
Dziękuję bardzo.
Zapraszam.